Się kojarzy bardzo prestiżowo. Jest to festiwal, który kojarzy się bardzo mocno z polską muzyką, z tymi korzeniami tak naprawdę muzyki, z wieloma sławami, legendami muzyki, więc mi kojarzy się przede wszystkim z prestiżem.
Och, to wielka tradycja, klasa, no i festiwal po prostu, na którym wystąpiły legendarne gwiazdy, bardzo znaczące dla polskiej sceny muzycznej.
Wiesz, jest to prestiżowa impreza od wielu lat promująca artystów w Polsce. No jest to wielki zaszczyt i wielka przyjemność wystąpić na festiwalu Premier.
Moje spełnienie jednego z, z marzeń, stanąć na tej scenie i zaśpiewać na niej przede wszystkim, także w ogóle to jest w tym najlepsze.
To był mój pierwszy raz i mam ogromny sentyment do Opola, do stopnia, że w Sopocie na festiwalu Witam Opole.
Powiem ci szczerze, że jak powiedziałeś, że dziewiętnaście lat temu wyszedł utwór Ważne, to jestem trochę w szoku, bo mi się wydawało, że to było niedawno.
dziewiętnaście.